Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj premierowo, yy, ale chyba wznowieniowo. Tak mi się kojarzy, że to jest wznowienie tej zdrapki Milion w banku. Zdrapka za dwadzieścia złotych. Przygotowałam dzisiaj trzy sztuki, czyli drapiemy za sześćdziesiąt. Oby chociaż te dwie trzecie dzisiaj wpadły. Nie liczę na jakieś nie wiadomo jakie kokosy. Zobaczymy, jak to pójdzie. I o cóż tu chodzi? No wiadomo, mamy wygrywające liczby, jest ich sześć i dwadzieścia pięć szans na trafienie tej liczby. Dodatkowo są trzy symbole. Symbol sztabki, wtedy wygrywamy przypisaną kwotę. Plik daje dwukrotność przypisanej kwoty, a sejf daje aż pięciokrotność. Fajnie by było znaleźć taki sejfik. Sprawdzimy, zobaczymy. Zdrapka z numerem jeden, siedem i piętnaście. Stopni wygranych dziesięć, dziesiąty, no to wiadomo, zwrocik dwadzieścia złotych, a pierwszy stopień to okrągły milion. No dobra, kochani, trzymajcie kciuki, będziemy zaczynać. Sprawdzę, jak to tutaj wygląda, ustawienie wszystkiego. Dobrze jest, wszystko widać. Zaczynamy i drapiemy numerek pierwszy. I szukamy tak, dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden, trzydzieści siedem, muszę chyba tą drugą stroną spróbować, dalej dwa, dwanaście i dwadzieścia osiem, no albo te trzy magiczne symbole. Zaczynamy. czterdzieści siedem, no to odychy za dużo. dwadzieścia sześć, trójeczka obok, czterdzieści sześć i dwadzieścia dziewięć. Na razie strzela gdzieś tam z boku. trzydzieści cztery, trzydzieści, trzydzieści pięć, piętnaście i trzynastka, czterdzieści dwa, jeden, dwadzieścia dwa, dziewięć, trzydzieści osiem. Kolejne czterdzieści trzy, cztery, trzydzieści sześć, dwadzieścia siedem, siedemnaście. Ostatnie chyba dwadzieścia pięć, dziewiętnaście, siedem, jedenaście i na koniec szesnaście. No to wychodzi na to, że pusto. Jedyneczka pusta dzisiaj. Zobaczymy siódemkę, czy będzie szczęśliwa. I tu mamy tak, trzydzieści pięć, sześć, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem i dwadzieścia sześć, czterdzieści siedem, szesnaście, dwadzieścia pięć, osiemnaście, znowu trafia obok, dwa, trzydzieści osiem, trzydzieści siedem, w tamtej było, trzydzieści, dwadzieścia dwa i dziewięć, jeden, czterdzieści dwa, trzydzieści trzy, dwadzieścia dziewięć, siedemnaście, kolejny rządek, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. Mamy pliczek, mamy pliczek, czyli mamy dwukrotność. Dwukrotność przypisanej kwoty, co najmniej cztery dyszki będą. Dalej trzydzieści dwa i trzydzieści cztery. Ostatni rządek, trzydzieści sześć, piętnaście, siedem, czterdzieści jeden i czwóreczka. No to plik jest, a plik daje no cztery dyszki. Cztery dyszki, ale dobrze, dobrze, dobrze. Bo tak jak chciałam, te dwie trzecie wkładu już są. Zobaczymy, może jeszcze ta ostatnia zdrapka. Fajnie, że plik się trafił. W siódemeczce, czyli szczęśliwa siódemka. No i ostatnia piętnastka. I sprawdzamy, co tu jest. dwadzieścia siedem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści trzy, trzydzieści, czterdzieści pięć i dwadzieścia osiem, albo symbole. Mamy pierwsze tak, piętnaście, dziewięć, no tak nisko to nie ma tych liczb. Dalej czterdzieści sześć, czwóreczka, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, trzydzieści osiem i dwadzieścia dwa. Kolejny rządek mamy trzydzieści jeden, trzy, dwadzieścia sześć, trzydzieści siedem, czterdzieści dwa. Następny to osiem, czterdzieści jeden, trzydzieści sześć, siedem, jedyneczka, no i ostatnie pięć, dwadzieścia dziewięć, nie, dwadzieścia osiem jest, sześć, dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć i dwanaście. Tutaj też pusto. Jeszcze znajdę kontrolne dla pewności. Tak, pusto, niestety. No i w sumie na trzy zdrapki, dwie przegrane, jedna wygrana. Plik wpadł. czterdzieści złotych jest odzyskane. No, nie jest najgorzej. Wiadomo, że chciałoby się lepiej, ale jak już ponad połowa jest, to jest naprawdę dobrze. Zdrapka, tak jak mówiłam, wydaje mi się, że to jest wznowienie. Tak mi się coś kojarzy. Jak się mylę, poprawcie, ale raczej, raczej na takie dziewięćdziesiąt siedem procent jestem <laughs> pewna, że to wznowienie. Pewnie się będzie pojawiać gdzieś tam na kanale w miksach jakichś. Dzisiaj premierka zaliczona. Zobaczymy, jak dalej się będzie spisywać ta zdrapka. Dzisiaj wszystko. Dzięki, kochani, za oglądanie. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania filmików. No i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.